Kiedy spojrzymy na najmocniejsze firmy na świecie, na największe przedsiębiorstwa, które są niekwestionowanymi liderami swoich segmentów rynku, to zdecydowana większość z nich posługuje się jedną marką. To ta jedna marka gromadzi wszystkie inwestycje, jest beneficjentem wszystkich wysiłków firmy, aby stworzyć naprawdę sektorowego lidera. W oparciu o taką obserwację podjęliśmy decyzję, że w Polsce, gdzie od mniej więcej 8 lat posługujemy się dwoma markami w ramach firmy Geberit, flagową marką Geberit oraz bardzo mocną w segmencie produktów ceramicznych marką Koło, będziemy zmierzać w tym roku do konsolidacji tej oferty z perspektywy marki. Pozostanie marka Geberit jako wiodąca, dominująca i przejmie lwią część oferty ceramicznej dotychczas oferowanej pod marką Koło. Dlaczego to robimy? Po pierwsze, ogromnie ważna jest dla nas łatwość dotarcia do informacji o naszych produktach ze strony różnego rodzaju klientów i partnerów. Treść, którą wytwarzamy na rzecz wsparcia tych produktów, wiedzy technicznej, argumentów komercyjnych, dużo prościej będzie tą treść konsolidować pod jedną marką. Kanały dystrybucji tych informacji. Je również łatwiej będzie zlokalizować, zidentyfikować naszym klientom, partnerom, projektantom, architektom, handlowcom w sytuacji, kiedy będziemy posługiwać się jedną marką. A więc łatwiejszy dostęp do informacji po pierwsze. Po drugie, uproszczenie oferty. Dla nas jako wytwórcy zaplanowanie procesu produkcji, zapewnienie jak najszybciej towaru na magazynie. Po stronie dystrybutora jak najszybsze skorzystanie z tej oferty na rzecz jego, jej klientów, to również bardzo ważny atut w tym, co nazywamy szybkością obsługi, szybkością dotarcia na rynek. W związku z powyższym uproszczenie oferty doprowadzi do szybszego czasu dostarczenia produkcji od zaplanowania produkcji aż finalnie na obiekt inwestycyjny czy do prywatnej łazienki jednego z naszych klientów lub jednej z naszych klientek. Łatwiej będzie nam też w oparciu o jedną markę budować wiedzę o tych produktach, zarówno szkoląc naszych partnerów, jak i naszym partnerom szkoląc swoich klientów i interesariuszy. Po trzecie, będziemy zdecydowanie skuteczniej tworzyli wartość dodaną poprzez zarówno sprzedaż krzyżową, to domena marki Geberit i naszej firmy, a mianowicie oferowanie kompleksowych rozwiązań. Sprzedaż krzyżowa, zwana z angielska cross-sellingiem, czyli próba dostarczenia na dany obiekt, do danej łazienki, danej instalacji jak największej ilości komponentów pod jedną marką. Jedną marką mającą te same standardy, posługującą się tymi samymi materiałami technicznymi, rysunkami i instrukcjami montażowymi. To wszystko przyspiesza proces. Tak zwany upselling, czyli próba sprzedaży wartości dodanej w postaci doskonalszych funkcji, bardzo zaawansowanych parametrów technicznych. W obu tych elementach będziemy